Halloween all over again, kurwa. Dobra, będzie zaraz czas, żeby ginąć. Chwilowa przerwa za ogrodzeniem. I teraz będzie ten moment.
A nie wiem, mi coś laguje na tej mapie.
I teraz będzie ten moment. O mój Boże. <laughs> Jakoś... <laughs> A ja wrócę po was, dzieci, za tydzień.
Tak, nie.
Wkroczymy tam i zamknie tą bramę. Jestem kurna pewny.
<laughs> Mariusz, co ty tak stoisz, kurwa, jak jakaś karena, nie?
<laughs>
Nie, nie przejdę, nie przejdę.
Nie, nie przejdę. Nie chuja. Nie przy pierwszej fali. Nie ma sensu. Dobra.
Potrzebujemy cię.
O shit. No i teraz giniemy przez ciebie. Chodź tu. Zamykaj. Jesus fucking Christ. Mój Boże!
<laughs> Mariusz, ty to masz pecha.
Wiedziałem, że jak wejdę. Duch chce mnie zajebać, wiedziałem.
Kurwa, atak jest? Co do chuj?
Nie wiem, słyszałem, jak coś przechodziło koło mnie.
<laughs> Max, ty masz dziwne kryjówki masz, szczerze ci powiem, pod drzewem się kryć.
Mariusz, masz rolkę papieru?
Nie wydaje mi się, że zadziała, wiesz?
Bo się...
<laughs>
<laughs> No.
<laughs> Mówisz, nie, bo szybko...
Dobra, atak, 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 do kibla.
O, nic nie odkryliśmy, ale już zaliczam jako sukces, że przeżyliśmy pierwsze 5 minut. Szlak!
Tu jest! O ty kurwo jedna.
Max, Max, zawracaj, zawracaj, zawracaj! Czapole! Kto ginie? O shit, ja ginę! O mój Boże, Max, jesteś tu ze mną? Umarliśmy! Max!
Wszyscy zginęli!
Co?
Ja
Co?
<laughs> Wylazłeś z ziemi, panie. <laughs> Nie wierzę.
<laughs> Serio?
Ale miałem krzyż w ręce.
Wiesz, jaki najlepszy jest dom? Willow Street House. Masz go tam? <laughs> Bo tam mam pewną przewagę nad wami.
A to nie.
Nie, to nie wybieraj, nie wybieraj tego, nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, nie, nie. Absolutnie.
W każdym domu mam przewagę nad wami. What up? <laughs>
Oj.
Co to za dźwięk?
O nie.
Huntuję, huntuję.
A. Wiem.
No shit! Nic.
Wróćcie może do tego, Wróćcie do busa, bo macie sanity bardzo niskie. A w sumie zapomnijcie i huntuję przy okazji.
Dobra.
Super.
Przy drzwiach! Chowajcie!
O, wyszedłem! Kto ginie?
No Max się zatrzymał przy tych drzwiach i powiedział super. <laughs> Został tam.
<laughs> Wychodź, Mateusz, my nie mamy dużo czasu. Co ja mówiłem? Christopher Moore, how are you today, sir? Christopher Moore, are you... What the fuck was that? On powiedział coś, czy ktoś beknął? Christopher Moore, are you here? How old are you? Shit! O! Spirit Box!
Słyszałem.
Spirit Box! To nie było beknięcie. To nie było beknięcie. Mr. Ghostman, bring me a dream.
Oh shit.
Huh. Moje moce są trochę przesadzone, nie powinno tak być. I Sanity below 25%.
Sanity musi po prostu spaść.
Jak tam się macie, panowie?
Ewakuacja, ewakuacja, ewakuacja.
<laughs>
Mamy to.
I musieliśmy poświęcić tylko jedno życie. Jej! Super, a uznaję ten dzień za udany. Poświęciliśmy tylko dwóch ludzi. No to brawo dla wszystkich oprócz tych, którzy zginęli.
Dziękuję.
Aha, a okej, może nie będę osobą
Twój.
Ja tak właśnie mówiłem, żeby może...
ciemnej skóry.
<laughs> Nie, nie o to chodzi. Ale mówię, żeby już przestać poświęcać Maxa, nie? Czekaj, o, tu jest wyjście na basen, czekajcie. Chcę wyjść na basen. A szlak. O, z basenu się idzie do garażu.
<laughs> Okej.
Jeszcze raz. Szlak.
Ściana się tutaj zepsuła.
Linda Garcia, are you old?
W jaki sposób? O.
Znaczy, że obrazek się spadł.
O, tak.
Linda Garcia, give us a sign.
<laughs> Ściana się zepsuła. Obraz spadł, ściana się zepsuła, uwaga.
No.
I to nie był Max, jest! Sorry, Mateusz. O, dzień dobry. Dzień dobry. Wychodzimy, koniec.
<laughs> Okej.
Nie koniec, nie koniec!
O nie.
Ja się poświęcę. A, wiedziałem! Dobrze! Żyj, Max, żyj! Wygraj to! Mateusz? <laughs>
No.
Nie polecam, ale mi się wydaje, że
Poświęciłem się, że Max mógł przeżyć.
ten pokój tutaj, tak mi się wydaje.
Widziałem ten akt heroizmu.
<laughs>
Co się stało?
Nie żyję.
O, Michał! <laughs> Ty tu jesteś! <laughs>
Co się stało?
Zginęliśmy.
Wszyscy się poświęciliśmy, Max. Wszyscy się poświęciliśmy, żebyś ty mógł przeżyć.
Wow.
<laughs>
Fajnie tak to, dla zmiany niby to.
Telefon. Gdzie ten telefon?
Jaki telefon?
Telefon gdzieś dzwonił. Telefon, gdzie telefon? Dzięki.
To idziemy.
To idziemy do nich, chodź. Płuca palacza, płuca palacza.
Kurczę, palacza?
No nie czujesz, jak biegniesz 5 sekund i przestajesz?
Jeszcze nie.
To ja wezmę docy. Okej?
Okej.
Czemu ja słyszę siebie 10 razy teraz? O co chodzi?
To u Maxa.
Ja wezmę docy, ja wezmę docy, ja wezmę docy. Teraz wezmę też książkę.
Fajnie, fajnie.
I aparat. Bo świeczka już nie działa.
<laughs> Ja ciekawe brzmi, nie powiem.
<laughs> No nie, zepsułaś. <laughs> Jak na jakiś egzorcyzm, kurwa, idziemy.
Dobry.
Już jestem, już jestem. Chwila odpoczynku.
Czemu nie mogę na tapecie postawić?
Chwila odpoczynku. Oni prawie zginęli. Czemu nie reagujesz? Boże, 9. Activity na 9, activity na 9, 10, 10.
5.
Giniecie! O, giniecie. Przykro mi. Nie, activity macie nad 0 w tym na 0, nie nad 0.
Na zero. Mniej niż zero.
Mniej niż 0. <laughs> Kurwa mać.
Zero.
Dobra, dobra.
<laughs> Ale się zgraliśmy, no.
<laughs> Podobnie myślimy, Max. Pomóżcie! Wyciągnijcie mnie stąd!
Gdzie jesteś?
Tu! Tu pod śmietnikiem!
<laughs>
<laughs>
Co? <laughs> Mariusz, byłeś w piwnicy.
Może mi ktoś pomóc i chwyci mnie za rękę, bo tego kafelki mnie blokują. Potrzebna, bym powiedział.
No jest.
Docy. Dacy. Ja widziałem, że coś przeszło przez docy.
Godacy. Tak?
Tak?
Możemy wierzyć Michałowi?
Tak.
Mówi.
Jestem 50% pewny.
A są 50 było czy nie?
<laughs> To nie za dużo. Jestem 50% pewny.
Moment, możemy tu zmienić kamerę.
50-50, wiesz.
50%.
<laughs> To jedziemy, jestem 50% pewny.
No tak, o! Teraz jestem pewny, że dacy były.
Nie, to jest jeden,
Tak? A jak to wiesz?
Tak, teraz jestem 100% pewny.
to jest jeden z tych momentów, gdzie Michał coś widzi.
Ale jak?
No, no zobacz, no zobacz! <laughs> Ale nikt inny nic.
Nie widzisz tego? Nie widzisz? Ja widziałem już dwa razy.
Nikt nic nie widzi, a Michał, no zobacz!
Ale to się w ogóle.
Przyjrzyj się uważnie, jak będzie coś ci na ekranie się ruszy. Taka powiedzmy smuga przeleci.
<laughs> Przyjrzyj się, jak jakaś smuga ci przyjdzie. Zobacz! <laughs>
Jestem super.
Mucha leci.
Czy ja mogę to zrobić? Wow! Wow! <laughs> Jestem na 100% pewny.
O, dacy, jedziemy.
Takie 4 parówki wyszły nagle. Ja zaprezentuję, jak to ma wyglądać. Tak to ma wyglądać. Tylko że bardziej duchowo.
Okej.
Dobra, jeszcze ja spojrzę chwilę, dajcie mi chwilę.
Przyjrzyj się uważnie.
O, dobra, widziałem. Dobra,
O!
Było.
okej, widziałem.
Było.
Widziałem, tak.
Widziałeś tą smugę?
VR jest lepszy, tak jak mówiłem.